Dzisiaj ewangelista Łukasz odsłania przed nami bardzo pogodne oblicze Jezusa. Przyznam szczerze, że wielokrotnie zastanawiałam się nad tym, jaką osobowość miał Jezus i czy potrafił się radować tak szczerze, tak, no, że potrafił, to podejrzewam, ale jak to robił, jak się cieszył, jak żartował, jaki miał humor. Bardzo mnie to ciekawi i mam nadzieję, że w niebie się o tym przekonam, i mam nadzieję, że też będę miała to samo poczucie humoru, co Pan Jezus, że tu się spotkamy. A dzisiaj w Ewangelii czytamy, ewangelista Łukasz zaczyna właśnie dzisiejszy fragment od słów: w tej to chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym i rzekł. I właśnie po tej radości, po tym rozradowaniu się w Duchu Świętym, Jezus wypowiada przepiękne słowa modlitwy, uwielbienia swojego Ojca za wielkie rzeczy, które uczynił. Tak naprawdę można by, tak myślę, że tak jest, że właśnie wypowiada, ta jego radość jest powodem tego, że dostrzega, że wypełniła się wola właśnie jego Ojca. Posłuchajmy. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Jezus dostrzega właśnie wypełnienie się woli Boga Ojca. Tak, Ojcze, Ty tego chciałeś, takie było Twoje upodobanie, objawiłeś te wielkie rzeczy prostaczkom. To jest pierwsza myśl. Druga myśl, która mi się pojawiła, to zadałam sobie pytanie, czy czasem w tym fragmencie nie ma jakiejś takiej lekkiej pogardy ze strony Jezusa, a co za tym idzie ze strony Boga właśnie w stosunku do osób mądrych i do osób roztropnych. I po takim głębszym namyśle doszłam do wniosku, że nie. Że nie ma, Jezus nie odrzuca mądrości, nie odrzuca roztropności, ale daje wielką pochwałę dla postawy dziecka Bożego, dla postawy pokornej, dla postawy pełnej ufności, zaufania Panu Bogu. Jak możemy to przenieść do naszego życia? Myślę, że czasami czujemy się takimi prostaczkami i czasami Pan Bóg do nas kieruje swoją prośbę. Czasami to się dokonuje za pośrednictwem innych osób, czasami sami wyczuwamy, że coś moglibyśmy zrobić, do czegoś Pan Bóg nas zaprasza, ale wydaje nam się, że jesteśmy właśnie niewystarczający, żeby to zrobić, że mamy za mało talentu, że nie potrafimy, że są lepsi od nas.
I rezygnujemy. No i wtedy właśnie nie dajemy sobie szansy na taką wielką radość, którą też Jezus przeżywał, na wypełnienie się woli Boga w naszym życiu, bo sami sobie po prostu stawiamy granice, że i mówimy, nie jestem w stanie tego zrobić. A wydaje mi się, że dzisiejszy fragment Ewangelii zaprasza nas do tego, abyśmy bardzo konkretnie w naszym życiu, bardzo namacalnie zaufali Panu Bogu i jeżeli odczuwamy jakieś Jego zaproszenie, nawet jeżeli wydaje nam się, że jesteśmy takimi prostaczkami, że nie podołamy, że nie jesteśmy w stanie, że są lepsi od nas, to żebyśmy zaufali Panu Bogu, bo jeżeli Pan Bóg nam coś proponuje, coś nam daje, o coś nas prosi, to znaczy, że wie, co robi i znaczy, że jesteśmy najbardziej odpowiednimi osobami do tego, żeby właśnie to zadanie zrealizować. Takiej wielkiej otwartości na plan Boga w naszym życiu życzę sobie i każdemu z nas.